Iza Janachowska już dzisiaj opowiedziała nam o swoich ulubionych serialach i inspiracjach modowych z nich płynących. Pójdziemy za ciosem. Wspomniała wtedy o biżuterii, no a my dzisiaj chcemy zapytać, jaka biżuteria w tym sezonie, w lecie będzie modna i jak ją łączyć z różnymi dodatkami.
Żeby wyglądać jak?
Jak milion dolców.
Czyli jak ty.
Ładnie. <laughs> Jeju, dziękuję.
<laughs> W skrócie.
Słuchajcie, są takie elementy biżuterii, które zawsze były z nami, ale co sezon projektanci je reinterpretują po to, żeby miały po prostu nowoczesny sznyt. I tak jest z perłą, o której chciałam wam powiedzieć w pierwszej kolejności, bo Julka ma na sobie e, przepiękne kolczyki i naszyjnik właśnie z perłą.
Mhm.
To jest bardzo delikatna, e, malutka biżuteria, ale co tu jest zgodnego z trendami? No to ko- ta kokardka, która została dodana do perły. Kokardka jest teraz bardzo silnym elementem, bardzo mocno osadzonym w trendach modowych, jeżeli też chodzi o garderobę.
Mhm.
I jak możecie zobaczyć, ta kokardka też jest na torebkach, ta kokardka pojawia się na
Na butach
Na kolczykach.
butach, więc to jest y, bardzo silny trend. I faktycznie tutaj mamy perełkę z kokardką. Ślicznie to wygląda. Jeżeli chodzi o perełki, to jeszcze wam chciałam pokazać, mm, że mamy też takie perły, które są troszeczkę bardziej w stylu vintage'owym. No i te perły są bardzo kobiece. Ja uwielbiam perłę. To jest taka biżuteria, która i na wieczór, i na co dzień właściwie do fajnego t-shirtu białego, jeansów, ale też na ślub się nada. No i tutaj w takiej też bardziej jeszcze vintage'owej, dużej, złotej oprawie.
oprawionej formie. Perły są też w morskich y, inspiracjach.
Tak.
Idealnie pasują, bo to też piękna letnia biżuteria.
Mówisz o tym naszyjniku?
E,
To jest bardzo silny, wakacyjny, letni trend.
trend.
Fajny, dziewczęcy, idealny na wakacje, kojarzy nam się z oceanem, z, to są od razu wspomnienia.
Plaża, morze, wszystko co dobre.
Tak, piękne dźwięki fal, piękny zapach morza. No i oczywiście pasująca do tego biżuteria. I tu zobaczcie, też fajnie jest ta muszelka potraktowana, a oprócz tego, ta, przepraszam, ta perełka potraktowana, a oprócz tego muszelki, rozgwiazdy, trochę koloru tutaj się wkrada. No i pięknie to razem wygląda. Do takich prostych, letnich sukienek naprawdę będzie robiło y, duże wrażenie. Wracając jeszcze do naszych modelek, powiedziałyśmy o Justynie, teraz wam chciałam powiedzieć o Julii, która ma duże kolczyki. I chciałam wam pokazać, że połączenie takich dużych kolczyków z totalnie letnią sukienką daje fajny, elegancki wydźwięk. Można łączyć bardzo elegancką y, biżuterię z letnią kreacją i wychodzi fajne połączenie, styl na, na wieczór, na wyjście, nawet na niezobowiązującą... Czy randki bywają niezobowiązujące? <laughs> Na
Bywają, bywają.
Bywają.
niezobowiązującą randkę.
Nic potem nie następuje.
<laughs> Dokładnie. Kolejna rzecz to jeżeli popatrzycie na strukturę tego kolczyka, to on jest zrobiony z takich małych, dosyć organicznych elementów. I ten właśnie temat organiczny też jest silnym trendem. On się pojawia na przykład jeszcze w takich kształtach, które no, imitują takie właśnie wszystkie bąbelki, powiedzmy.
A co sądzisz o łączeniu srebrnych i złotych dodatków? Czy to w ogóle może się ze sobą przegryźć?
Słuchajcie, jeżeli chodzi o łączenie srebra i złota, to ja uważam, że to jest biżuteria, która rozwiązuje problemy bardzo wielu kobiet, albo sytuację, ojej, na butach mam coś srebrnego, a tu na sukience mam coś innego i jak to połączyć.
I złoty ząb do tego.
Więc w ogóle łączenie srebra z...
Kochany.
Złote, złotych zębów nie bierzemy pod uwagę.
Tak.
Ale połączą się ze srebrną biżuterią <laughs> też, jeżeli już będziemy bardzo musieć. Więc to są też um, takie właśnie propozycje duże, dwukolorowe, duże.
Dwukolorowe.
Kiedy łączymy kolory, dobrze, żeby ta forma była większa, żeby po prostu to było zauważalne, żeby po prostu nie zniknęło właściwie.
Mhm.
Kolejny trend, o którym chciałam wam powiedzieć, taki główny, bardzo silny, to to, że modna jest biżuteria, która jest duża, która jest takim manifestem, mm.
Mhm.
która często ma formy trzy D, czyli wypukłe, jak na przykład tutaj.
Masz też bardzo ładną, nieregularną bransoletkę, ten zwróciłem na nią uwagę. To też jest część tego trendu, tak?
Tak, i to właśnie też, tak, tak, tak. I duże bransoletki to jest też kolejny trend. Natomiast jeszcze co jest ważne, to struktura i tekstura. Czyli w tym sezonie nie bardzo modne jest to, co gładkie, tylko wszystko, co ma jakiegoś rodzaju falowanie, karbowanie, strukturę, na przykład taką jak tu, koszyczka takiego, czy grubszej tkaniny, to właśnie jest bardzo e, mocno osadzone teraz w trendach. I jeszcze, tak?
Jest, i chcę cię zapytać, bo jest taka biżuteria, która wygląda na dużą i ciężką, a jest dmuchana z dmuchanego złota, z dmuchanego srebra, a wz...
Tak? Tak. Tak. Świetna opcja.
świetna sprawa, bo nie obciąża ani szyi, ani uszu.
No właśnie to pewnie, jak podniosłam, to wydawało wam się, że będzie bardzo ciężkie wejść do ręki, to po prostu waży trzy gramy.
Zero, tak.
Uważaj, bo jak dotkniesz, to już sprzedane. A faktycznie.
<laughs> To jest bardzo lekkie, wiele kobiet na to zwraca uwagę.
Świetny pomysł, bo niektórzy nie lubią, kiedy coś ich obciąża.
Tak. Tak, zwłaszcza uszy, jak są to duże, ciężkie kolczyki, kobiety jednak szukają komfortu, ale komfort też idzie często w parze z funkcjonalnością i właśnie zrobiłeś z naszyjnika bransoletkę, to wam chciałam pokazać, że na przykład jeżeli posiadacie w szafie tak, tak, taki prosty naszyjnik typu tenis, to właśnie raz możecie go założyć na szyję, raz możecie obwiązać i powstanie z tego bransoletka.
Nie przy...
Te duże bransoletki są modne, więc jeżeli to jest duża forma, to okej, ale na przykład właśnie kilka paseczków i już robi robotę. Wyjmij to z kieszeni, widzę, co robisz.
Ty, co ty, co ty w ogóle imputujesz? Jakiej, z jakiej kieszeni? Co ty mówisz?
Czy dziwnie to brzmi, że każę ci to wyjąć z kieszeni, ale jednak prosiłabym.
Marcin, jeśli już idziesz tak na bogato, to weź też <laughs> torebkę do
Tak. To weź.
Na Teletubisia?
pracy. Będziesz wyglądał znakomicie.
A to bardzo ładna torebka akurat.
No torebka i akcesoria też mogą być biżuterią.
Jakbym był dziewczyną, nosiłbym.
Jeżeli ktoś właśnie nie lubi być obwieszony, to może postawić na taki gustowny dodatek, na przykład w postaci torebki czy bardziej zdobionych butów. Jeszcze jedna bardzo fajna, właśnie taka użytkowa rzecz, to ozdoby do włosów.
Tak.
Jest to rodzaj biżuterii, normalnie wiążemy sobie kitkę, czy robimy koczka, a z wierzchu ta gumka jest niewidoczna, bo ona jest nieładna, dobrze jest ją ukryć, więc to jest bardzo fajne rozwiązanie.
Spineczki.
To były inspiracje Izy Janachowskiej dla Państwa. Jak widać, dla każdego znajdzie się coś, co Państwo zaakceptują i polubią, a nawet pokochają.
Nawet dla Marcina.
Tak, ale ja też myślę, patrząc na ciebie i na dziewczyny, że naturalne piękno nie potrzebuje żadnych ozdób.
<laughs>
Chyba że już panie chcą, no to wtedy można, ale tak to ja bym sotę też bym was widział.
Ale diamonds are the girl's best friends.
Wiesz, dlaczego on to mówi, Iza?
Wiem, domyślam się.
On mówi, bo nie chce kupować.
<laughs> Ma węża w kieszeni.
Czemu ty za, za, zawsze musisz jakieś takie sugestie czynić, że ukradł perły, że nie chcę kupować?
O to chodziło.
Nie, nieba bym ci przychylił, jakby było za darmo.
A krambla mi zjadłeś. Cześć, tu Dorota i...
I Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry, kropka T V N kropka P L.